Pstryczek do oświetlenia na klatce przy każdym mieszkaniu. Plus. I witamy w mieszkanku. Duży pokoik. A, włoskie mieszkania i ich pstryczki, elektryczki. Pełno pstryczków, nie wiadomo od czego i po co. Wszystkie lampki. Ale tu jeszcze wrócimy. Pójdziemy sobie do sypialni. O, tu są pstryczki. I niektóre działają, niektóre nie działają. Nie wiadomo, o co chodzi. <coughs> Tutaj też mamy dwa okna z okiennicami. Tu jakiś taki ogólny bajzelek. Duże, wygodne łóżko. A i w całym mieszkaniu takie piękne drewniane sufity. Podobno belki pochodzą z okrętów sprzed 500 lat. Podobno. <laughs> Jak wszystko tutaj. Bardzo ładne są te drzwi. Wszystkie są przeszklone. Do sypialni są takie drzwi schowane. Ale też bardzo ładnie przeszklone. Witrażyki. Malutka łazienka, ale wszystko znajduje się w niej, co potrzeba, bo jest także prysznic. No i znowu mamy dużo pstryczków, elektryczków, ale to nie są wszystkie, bo po tej stronie mamy kolejne okno z widokiem na ścianę naprzeciwko. Tu bardzo ładna szafeczka, taka półokrągła, z różnymi duperlami. O, mebelki trochę już takie ściochane i pan tutaj, właściciel, ma wszędzie takie napisy pomocnicze. Gdybyśmy czegoś szukali, to wszystko sobie można znaleźć.
I kuchnia. W kuchni klimatyzator.
Mała panda.
Mała panda w kuchni. Ciao.
Ciao.
Wszystko jest w kuchni. No i jak u osoby z Alzheimerem, wszystko jest opisane. Tego nie dotykać, tu się nie zbliżać. Tu jest zamrażarka, tu jest lodóweczka. Wszystko takie śmieszne. Piękna jest tapetka. Tutaj mamy koty. Tu różne takie miśki, ryśki. Bardzo ładne są te szafeczki. W ten sposób. Ładne drzwiczki. Troszeczkę takiej zwykłej porcelanki. No i oczywiście nie może zabraknąć we włoskim mieszkaniu mikronaparstków na espresso. No tego zabraknąć po prostu nie może. No i pójdziemy teraz do dużego pokoju. <coughs> Pokażę Wam widoki. Jakież tu są piękne widoki za oknem. Co ciekawe, stolarka jest nowoczesna, jest współczesna. Okienka się uchylają, ale nie ma tak jak u nas mikro i makro, tylko się zamykają. No nie bardzo to jest. No i mamy widok. <laughs> A to jest nasza ulica. Ot i cały widok z mieszkania. No i mamy takie okiennice, które są naprzeciwko. Je się fajnie zamyka. To jest jedna część. Teraz zamykamy prawą, bo prawa ma wrąbek. Tu na dole jest haczyk. Wciągamy. Ten haczyk ma się tutaj zaczepić. Tutaj go trzeba domknąć i zabezpieczyć tym tutaj pizdrygałem. Wtedy mamy zamkniętą okiennicę. No i wtedy już całkiem jest w pokoju ciemno. Jakby i tak nie było. Ale na ten czas ją otworzymy. Póki tu jesteśmy. No i tak to wygląda piękny dzień w Wenecji. Oczywiście szaro, buro i ponuro. Tak więc myślę, że do zobaczenia już w Mediolanie.